Yo. <laughs> Yo. Ej. Czasami mam taki dzień, że nie chcę się wychodzić z łóżka. Dopada mnie leń, nie wiem co robić, to se puszczam numery na playliście, gdy coś nie gra, jestem furia. Ta ściana pusta, sytuacja dla mnie trudna, bo ktoś krzyczy wstawaj Przemek, ale gadka dla mnie nudna. Ha. Powoli mnie to wkurwia, zamknij proszę pysk, bo może oczy mam otwarte, ale umysł jeszcze śpi. Zamykaj drzwi, idź proszę daleko ode mnie. Ja nie chcę słyszeć tego głosu, bo mnie męczy na potęgę. I tylko słyszę bzdury, uznajmy, że mam dziś ferie. Daj mi spokój, tylko przecież ja nie chcę nic więcej. Zamykam oczy, kiedy ty zatruwasz przestrzeń. Granat czeka moment, wyciągam zawleczkę. Wróć tu po pierwszej P M, może wtedy będzie lepiej, bo już obudzę się. Ta rutyna mnie zżera, gdy wstaję z łóżka. Zapada się ziemia, nie mogę na niej ustać. Ty proszę kawę mi nalej, bo nie pociągnę dalej, ale chyba prędzej kurwa utonę w tym szale. Ta rutyna mnie zżera, gdy wstaję z łóżka. Zapada się ziemia, nie mogę na niej ustać. Ty proszę kawę mi nalej, bo nie pociągnę dalej, ale chyba prędzej kurwa utonę w tym szale. Widzę cię znowu w końcu pierwsza P M. Ja mówię, że to żart był, że to powiedział mój sen, że nie chcę wstawać jeszcze, że taką opcję to kreślę, a ty wywierasz na mnie presję, opuść pomieszczenie jak najprędzej. Jedyne co widzę to zło, jedyne co czuję to szok i nie wiem co robić, a po raz kolejny ktoś robi mi na złość. Palę mosty ziomie, no bo ciągle śpię. Pierdolę wszystko, kiedyś przyjdzie na to kres. Na razie ważne dla mnie jest to, o czym śnię. Żadnego z kroków swoich nie cofnąłbym wstecz. Pytają, gdzie tu sens, ja go widzę, oni nie. Dla mnie sen to pierwsze miejsce, dla nich pierwsze miejsce tle. Już mogę iść spać, to dla mnie misja, by wytrwać. Ty śmigasz na szpilkach, ja w łóżku i ci mam na luzie, to wygram już. Tytułów kilka, jakby mi za sen płacili, to na koncie byłby miliard. I na bank dam radę ziomie, nikt nie śpi tyle co ja w całej pierdolonej dobie. To chyba koniec, w końcu mogę iść się zdrzemnąć i proszę mnie obudźcie, ale tak jakoś przed pierwszą. Ta rutyna mnie zżera, gdy wstaję z łóżka. Zapada się ziemia, nie mogę na niej ustać. Ty proszę kawę mi nalej, bo nie pociągnę dalej, ale chyba prędzej kurwa utonę w tym szale. Ta rutyna mnie zżera, gdy wstaję z łóżka. Zapada się ziemia, nie mogę na niej ustać. Ty proszę kawę mi nalej, bo nie pociągnę dalej, ale chyba prędzej kurwa utonę w tym szale.